Dobry wieczór, kochani. Siedzę sobie na moim tarasie. Kiedyś już Wam mówiłam o tym, że mieszkam w bloku na takim osiedlu, które ma piękną nazwę, osiedle poziomkowe, taka słodziutka nazwa. I tu są takie małe bloki, niektóre są szare, niektóre są takie jasno-różowe, pewnie od tych poziomek. Mam takie szczęście, że mieszkam na parterze i mam przy swoim mieszkaniu taki piękny taras. Pokazywałam Wam już trawnik i zioła, i miętę. Dzisiaj sobie też siedzę tutaj przy moich ziółkach. Kiedyś Wam wysyłałam zdjęcia, były takie malutkie na początku, a teraz zobaczcie, jak urosły. I wczoraj na tym tarasie, kilka minut po godzinie 23, czyli była już noc, było bardzo, bardzo późno, można było nad ziemią zobaczyć stację kosmiczną. To jest największa międzynarodowa stacja kosmiczna, która okrąża Ziemię właściwie cały czas. Ale ponieważ Ziemia zmienia swoje ułożenie, czasami się przechyla w jedną stronę, czasami w drugą, w związku z tym ta stacja kosmiczna nie zawsze z każdego fragmentu Ziemi jest widoczna. A ostatnie 2 dni były niesamowitym wydarzeniem, ponieważ właśnie nad naszą Ziemią, nad tym miejscem, w którym tu mieszkamy, można było zobaczyć stację kosmiczną, która przelatywała nad Polską. Ta stacja leci bardzo, bardzo wysoko nad Ziemią, ale pomimo tego było ją bardzo dobrze widać. I było widać też księżyc i gwiazdy. I wpadłam na taki pomysł, bo tak sobie myślę, że pewnie niedługo skończy się czas naszych dobranocek, ale jeszcze kilka przed nami. I przygotowałam dla Was jeszcze bardzo piękną książkę. To też jest takie wspomnienie z dzieciństwa mojego Wojtka. Kiedyś tą książkę czytałam mu wiele, wiele razy. Bohaterem tych historii jest Maurycy, taki wasz kolega, ma 5 lat i jest niesamowitym marzycielem. Uwielbia patrzeć w niebo, na gwiazdy, na księżyc i wtedy, kiedy idzie spać, tak jak wy teraz, wymyśla sobie różne historie. Może niektóre mu się przyśniły? Nie wiem. Posłuchajcie. Tytuł książki to Noc pełna marzeń. Historyjki przy pełni księżyca. A to jest Maurycy, jego przyjaciele. Kot i pies. Przekonacie się, że nie do wiary, co można zobaczyć, jak się zamknie oczy i wyobrazi księżyc. Popatrzcie, jest taka niesamowita okładka. Spróbujcie sami kiedyś zerknąć na niebo, kiedy już będzie bardzo ciemno i zobaczycie, ile niesamowitych rzeczy jest na księżycu. Każdy z Was być może zobaczy coś zupełnie innego.
Maurycy nie może spać. Podczas pełni księżyca Maurycy nie chce kłaść się do łóżka. Podobnie zresztą jak jego czarny jak węgiel kot, strojniś i złoty jak księżyc pluszowy miś. Dlaczego tak jest? Ponieważ w czasie pełni cały świat wygląda inaczej niż zwykle. Srebrzy się i wszystkich zachwyca. Tej nocy zdarzają się najbardziej zwariowane rzeczy, a Maurycy nie chce ich przegapić. Tak więc, gdy na niebie pojawia się okrągły, wielki jak kula księżyc, Maurycy stoi w oknie swojego pokoju, a obok niego po prawej stronie na parapecie stoi kot, a po lewej pluszowy miś. Cała ta trójka spogląda na ulicę, przy której znajduje się ich dom. Patrzcie, jak sobie siedzą w łóżeczkach, pewnie niektórzy z Was też już przytulają się do poduszeczek. Nie do wiary, że w czasie pełni nikt nie śpi. Na przykład Kacper, który piecze pizzę, albo Hela, która chodzi już do pierwszej klasy, i pan Jan ze sklepu z rowerami, i babcia Genia, i pan Nowak, i ogrodnik Norbert, i Ania, córka gospodarza Stanisława. Maurycy zna ich wszystkich, to jego przyjaciele. Dom, w którym Maurycy mieszka, znajduje się niedaleko chłopskiej zagrody. Ze swojego okna chłopiec może obserwować krowy na łące i kury, które dziobią i grzebią w ziemi na łące z jabłoniami w poszukiwaniu ziaren. Ta łąka nazywa się Jabłonią. Latem fruwają nad nią świętojańskie robaczki, co znaczy, że w górze jest wielkie święto. Maurycy widzi przez swoje okno nie tylko zagrodę, ale również szwalnię pani Samanty, pizzerię Kacpra i sklepy z rowerami pana Jana. A gdy tylko stanie na palcach, widzi nawet duży pokój babci Geni. Podczas ostatniej pełni księżyca widział tam coś całkiem zwariowanego. Było to naprawdę niewiarygodne. Babcia Genia rzuca lasem. Babcia Genia zna Maurycego od czasu, gdy przyszedł on na świat, to znaczy od 5 lat. Gdy Maurycy był jeszcze całkiem mały, babcia Genia często wychodziła z nim na spacer. Dzisiaj to Maurycy chodzi z nią na spacery lub po prostu ją odwiedza. Wtedy wypijają razem filiżankę kakao i plotkują. Czasami Maurycy ogląda zbiór pocztówek, który babcia trzyma w wielkiej szufladzie.
Są to pocztówki z pociągami, psami, kotami, palmami, pustyniami, górami, wodospadami, myszami, słoniami i jedna, szczególnie piękna, z księżycem w pełni, wschodzącym nad morzem. Lubisz ten księżyc tak jak ja? Spytał Maurycy pewnego dnia. Nie, w ogóle, odpowiedziała babcia, on mnie tylko denerwuje. Dlaczego? Nie dawał spokoju Maurycy. O tym nie chcę rozmawiać, powiedziała. Dlaczego księżyc denerwuje babcię, o tym Maurycy dowiedział się dopiero wtedy, gdy następnym razem, podczas pełni, wyglądał ze swojego okna. Właśnie wtedy księżyc schował się za chmurę. Wznosił się wysoko, wysoko, aż pojawił się nad domami. Jego światło oświetliło drzewa w ogródkach, małego białego pieska, który spacerował jeszcze po chodniku. I właśnie okna w pokoju babci Geni. Niewiarygodne! Co się tam działo? Pośrodku pokoju tańczyły babci klucze z portmonetką. Na sofie szalały ramię w ramię parasol i rękawiczka. Łyżka do butów stała na rękach, a dwa druty ćwiczyły fikołki. Miotła do odganiania śniegu wspinała się po nodze stołowej. Łyżka ćwiczyła taniec na linie, a lampa kołysała babci śpiewnik. Pośród tego wszystkiego biegała babcia, rzucając lasso i próbując złapać swoje rzeczy. Gdy jednak tylko się do nich zbliżała, one odskakiwały. Policzki babci błyszczały ze zdenerwowania. Nic dziwnego przy takiej bieganinie. Następnego dnia Maurycy spotkał babcię u piekarza. Dzisiaj w nocy wiele się działo w twoim pokoju, powiedział. Psst, szepnęła babcia i położyła palec na ustach. Nie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Dopiero w drodze do domu powiedziała. Tym razem złapałam tylko mój śpiewnik i portmonetkę. A co się stało z innymi rzeczami? Zapytał Maurycy. To są te rzeczy, których wiecznie szukasz, prawda? Zniknęły, westchnęła babcia, ale przy następnej pełni znów się pojawią. Tak jest zawsze. Dlaczego jeszcze nigdy mi o tym nie opowiadałaś? Zapytał Maurycy. Babcia westchnęła. Wiesz, niektórzy ludzie uważaliby, że zwariowałam, gdyby o tym wiedzieli. To nie jest zwariowane, powiedział Maurycy, jednak całkiem bezczelnie zachowują się te rzeczy, tak cię denerwując. To zdarza się tylko w mojej rodzinie, odpowiedziała babcia. Już moja pra, pra babcia ganiała po domu w czasie pełni z lasem. Tak samo prababcia, babcia, a potem moja mama. Ale winny temu jest właściwie księżyc. To on tak podpuszcza te wszystkie przedmioty, dlatego go nie cierpię.
Następnym razem pomożemy ci je złapać, powiedział Maurycy. Mój kot jest tak zwinny, że nic mu nie umknie. Wspaniały pomysł! Babcia była zachwycona. Przecież bez kluczy do domu i parasola będę w biedzie. Historię o babci i jej zwariowanych rzeczach Maurycy opowiedział następnego ranka swojej przyjaciółce Heli. Ona opowiedziała to mnie, a ja spisałam ją dla was. Popatrzcie, to pierwsza z wielu historii przy pełni księżyca. Wy też przed spaniem spróbujcie poobserwować niebo i zobaczyć, jak wygląda księżyc. Raz jest cieniutki jak rogalik, a raz widzimy go jako piękną, wielgaśną, tajemniczą kulę. I co się wtedy dzieje? O tym dalej opowiem Wam jutro. Pa, pa.